Brak mrozów i opadów śniegu sprzyja wszelkim inwestycjom na świeżym powietrzu. Wzmożone ruchy widać przy centrum targowo-konferencyjnym. Arena Ostróda rośnie w oczach. Trwają prace związane z jej rozbudową. Koszt drugiego etapu to ponad osiemdziesiąt milionów złotych.
Podczas drugiej, realizacji drugiego etapu wybudujemy czwartą halę, która będzie wieńczyła kompleks targowo-konferencyjny. Ta hala będzie połączona łącznikiem z pozostałą resztą kompleksu, która będzie, łącznik będzie spełniał również charakter głównego wejścia oraz takiej strefy wypoczynkowej. Jeśli chodzi o realizację drugiego etapu, na razie idzie wszystko zgodnie z planem, nie będziemy mieli żadnych opóźnień.
W wyniku inwestycji powstanie jedno z największych w Polsce Wschodniej centrum targowo-konferencyjne. Pod względem powierzchni obiekt będzie drugi w Polsce. Łącznie do dyspozycji będzie ponad czterdzieści dwa tysiące metrów kwadratowych powierzchni wystawienniczej. Obiekt dzięki nowoczesnej infrastrukturze będzie spełniał wszelkie standardy, dzięki którym możliwa będzie organizacja imprez o zasięgu krajowym i międzynarodowym.
W kalendarzu mamy około ponad trzydzieści wydarzeń o charakterze i targowym, i eventowym na terenie naszego ośrodka. W dwa tysiące piętnastym jest przewidziane dziesięć branży dodatkowo.
Miniony rok obfitował w szereg wydarzeń. Turyści, mieszkańcy Ostródy i przedsiębiorcy z całego kraju spotykali się na targach meblowych, jachtowych, rolniczych, a także na imprezach organizowanych dla dzieci. Obiekt był gospodarzem Światowych Dni Bajki, a także Mikołajek dla dzieci. Rok dwa tysiące czternasty zapowiada się jeszcze ciekawiej. Powoli kalendarz imprez już się zapełnia. Pierwszym wydarzeniem w tym roku będą targi motoryzacyjne Automoto Arena.
Jest to impreza, która jest skierowana do klienta, można powiedzieć, końcowego. Tutaj salony różnych marek będą oferowały swoje modele z dwa tysiące trzynastego po preferencyjnych cenach oraz to, co będą chciały wprowadzić na rynek w dwa tysiące czternastym.
W dwa tysiące czternastym roku organizatorzy zaplanowali między innymi targi meblowe, bielizny, turystyczne czy ogrodnicze. Nie zabraknie targów dla samorządowców. Odbędą się również targi infrastruktury sportowej i technologii obróbki drewna i produkcji mebli.
Przypomnijmy, od sierpnia helikoptery Lotniczego Pogotowia Ratunkowego korzystały z lądowiska awaryjnego przy ulicy Agrykola. Nasza kamera wielokrotnie rejestrowała lądowanie maszyn z pacjentami wymagającymi szybkiej pomocy.
Po czterech miesiącach kompleksowej modernizacji płyta lotniska przy ulicy Królewieckiej znów może pełnić swoją funkcję. Jest to jedyne w Elblągu i regionie profesjonalne lądowisko dla śmigłowców lotniczego pogotowia, które jest przystosowane również do nocnych lotów. Trwająca od sierpnia przebudowa spowodowana była koniecznością dostosowania lądowiska do wymogów Państwowego Ratownictwa Medycznego i Ministerstwa Zdrowia dotyczących szpitalnych oddziałów ratunkowych. W ramach modernizacji wykonano nową płytę lądowiska wraz z drogą dojazdową. Położono także nową nawierzchnię trawiastą, chodniki, zainstalowano nowoczesne światła nawigacyjne i wskaźnik wiatru. Lądujące tu helikoptery najczęściej przywożą na szpitalny oddział ratunkowy ofiary wypadków komunikacyjnych i innych zdarzeń losowych. Transportują też pacjentów elbląskich szpitali do innych wysokospecjalistycznych placówek medycznych w kraju. Śmigłowce lotniczego pogotowia ratunkowego lądują w Elblągu przeciętnie po kilkanaście razy w miesiącu. Modernizacja lądowiska kosztowała prawie czterysta siedemdziesiąt tysięcy złotych. Zainwestowane w remont pieniądze pochodzą ze środków własnych Wojewódzkiego Szpitala Zespolonego w Elblągu.
Po kilku latach starań gminie Ostróda udało się sprzedać teren po byłym poligonie wojskowym, który zlokalizowany jest w obrębie miejscowości Górka. Ponad dwudziestohektarowa działka została sprzedana za cztery i pół miliona złotych. To był największy przetarg w historii tego samorządu.
Próby czynione były już od roku dwa tysiące ósmego. No to jest odpowiedni duży zastrzyk w sumie do, do budżetu na rok dwa tysiące czternasty. Cieszę się, że, że, że znalazł się w końcu inwestor. No skoro się znalazł inwestor, to wierzę, że w krótkim czasie no, rozpocznie się inwestycja.
Przetarg wygrała jedna z ostródzkich firm budowlanych. O ten teren walczyły dwie firmy z Ostródy. Akt notarialny zostanie podpisany już w lutym. Teren przeznaczony jest między innymi pod zabudowę mieszkaniową.
Jest możliwość doprowadzenia oczywiście mediów, ale to już będzie po stronie y, rozprowadzenie tych mediów, znaczy doprowadzenie to po stronie gminy, a rozprowadzenie już po stronie właściciela.
Dzięki sprzedaży tego terenu budżet gminy został zasilony o cztery i pół miliona złotych. Pieniądze te już zostały uwzględnione w budżecie samorządu i zostaną przeznaczone na kolejne inwestycje, których w dwa tysiące czternastym roku ma nie zabraknąć.
Rok dwa tysiące czternasty to jest rok takich, mogę powiedzieć, bardzo ambitnych wyzwań inwestycyjnych dla, dla gminy Ostróda. No, te środki przewidziane są między innymi na budowę, na zabezpieczenie budowy opaski kanalizacyjnej wokół Ostródy. Mam nadzieję, że to troszeczkę poprawi sytuację jednego z osiedli tutaj na terenie, na terenie miasta, bo jak nie będą ścieki gminne przechodziły przez miasto, no prawdopodobnie no, Poprawi się sytuacja tego słynnego osiedla na, na ulicy Piastowskiej.
Ponadto pieniądze zostaną przeznaczone na budowę infrastruktury pod strefę przedsiębiorczości na drugiej części terenu po byłym poligonie. W grę wchodzi uzbrojenie ponad sześćdziesięciu hektarów gruntów. Inwestycja ma kosztować blisko dziesięć milionów złotych. Gmina pozyskała na ten cel środki z Unii Europejskiej, a przetarg wkrótce ma zostać ogłoszony.
Kształcenie zdolnej młodzieży zawsze sporo kosztuje, dlatego już po raz szósty marszałek województwa Jacek Protas wsparł finansowo uczniów osiągających najlepsze wyniki w nauce. W tym roku w grupie najzdolniejszych z naszego regionu znalazły się trzy uczennice z Nidzickiej Jedynki: Klaudia Zych, Laura Janusz oraz Natalia Jankowska. Stypendium zostało przyznane w zakresie przedmiotów matematyczno-przyrodniczych.
Program stypendialny jest to program dla uczniów o zdolnościach matematyczno-przyrodniczych. Uczniowie, uczennice te musiały osiągnąć wysoką średnią z przedmiotów matematyczno-przyrodniczych i tylko z takich przedmiotów.
Stypendium jest efektem dużego poświęcenia i zapału do nauki, ale także szczególnych predyspozycji uczennic, w których pasję do przedmiotów ścisłych zaszczepiła szkoła.
Od poprzedniego roku w naszej szkole funkcjonują innowacje pedagogiczne. Nasza klasa akurat ma innowacje pedagogiczne właśnie z chemii, gdzie więcej czasu poświęcamy na robienie doświadczeń i na ćwiczenie właśnie z chemii.
Są organizowane także noce naukowców, czyli różne takie też doświadczenia i e, przychodzą także dzieci i mogą się pobawić.
Mamy też kółka różne z różnych przedmiotów, na przykład jest z matematyki, fizyki, chemii i biologii, na nich, na których się zajmujemy bardziej taką nauką poprzez zabawę niż podręczniki głównie. Czyli są bardziej fajne rzeczy niż takie nudne podręczniki, które czytamy od deski do deski.
Z szóstej edycji programu skorzysta stu siedemdziesięciu pięciu uczniów gimnazjów i stu siedemdziesięciu pięciu uczniów szkół ponadgimnazjalnych. Miesięcznie każdy stypendysta otrzyma około czterysta złotych. Program stypendialny jest współfinansowany ze środków Europejskiego Funduszu Społecznego, budżetu państwa oraz pieniędzy samorządu województwa warmińsko-mazurskiego.
Temat przydrożnych fotoradarów od kilku lat budzi wiele emocji wśród olsztyńskich kierowców. Zmotoryzowani olsztyniacy zastanawiają się, czy fotoradary faktycznie spełniają swoją rolę, czy też są zwykłymi maszynkami do zarabiania pieniędzy z mandatów.
Fotoradary to są, te słupy to nie wiem, czy połowa tych słupów działa, a fotoradary, które są stawiane przez policję na przykład na Sielskiej, gdzie jest droga wylotowa i nie ma żadnego niebezpieczeństwa, to jest bez sensu, uważam.
Są może parę miejsc takich, gdzie by, y, po prostu mogłoby jeszcze być, ale no nie widzę problemu.
Dużo jest takich, że po prostu przyspieszają, a przed samym fotoradarem zwalniają.
Charakterystyczne żółte puszki stojące przy drogach w całym mieście zna każdy kierowca. Wielu mieszkańców Olsztyna zastanawia się, ile z tych puszek to faktycznie działające radary, a ile z nich to tylko atrapy.
To musi być poprzedzone analizą. Ustawienie tegoż urządzenia jest określane na podstawie zdarzeń drogowych, wypadków drogowych i jak podkreślam, no w tych miejscach, szczególnie na przejściach dla pieszych i w tych miejscach zagrożonych.
Olsztyńska Straż Miejska dysponuje jednym przenośnym fotoradarem. W minionym roku ten niepozorny aparat wyłapał prawie trzystu kierowców jadących z nadmierną prędkością. Grzywny, którymi w dwa tysiące trzynastym roku ukarano piratów drogowych, zasiliły budżet miasta o prawie czterdzieści tysięcy złotych. O tym, gdzie i kiedy przenośny fotoradar zostanie ustawiony, decyduje Straż Miejska w porozumieniu z komendantem policji.
Po wejściu w życie nowego rozporządzenia te obudowy są puste. Chcąc je wyposażyć w inaczej może, chcąc, żeby były to urządzenia stacjonarne, rejestrujące, należy je wyposażyć w fotoradary w te obudowy. Wcześniej było to możliwe, można było przekładać z jednej obudowy do drugiej takie urządzenie, teraz już nie.
Olsztyńscy policjanci dysponują trzynastoma przenośnymi urządzeniami do pomiaru prędkości. Dzięki nim wykryto w zeszłym roku dwa tysiące trzysta trzydzieści pięć wykroczeń. To mniej niż w roku dwa tysiące dwunastym, kiedy to wykroczeń zanotowano prawie cztery tysiące dwieście. Łączna kwota grzywien za wykroczenia zarejestrowane przenośnymi rejestratorami prędkości wyniosła w dwa tysiące trzynastym roku trzysta siedemdziesiąt siedem tysięcy osiemset dwadzieścia złotych. Krzysztof Bisior z Miejskiej Komendy Policji w Olsztynie podkreśla, że tego typu urządzenia są w pracy policji niezbędne.
Policjanci, którzy dysponują, dysponują takimi urządzeniami, e, czy to wideorejestratorami, czy też miernik, laserowymi miernikami prędkości, mają no, właściwie duże pole manewru, tak, jeżeli chodzi o udowodnienie komuś e, przekroczenie prawa, tak, poprzez pokazanie nagrania, czy też poprzez pokazanie prędkości, z jaką dany kierowca jechał, i, i wykorzystujemy to, te urządzenia w codziennej służbie.
Czy radarów w Olsztynie jest za dużo, czy za mało? Na to pytanie wciąż trudno znaleźć odpowiedź. Jarosław Lipiński, zastępca komendanta Straży Miejskiej w Olsztynie, uważa jednak, że nawet atrapy fotoradarów dają kierowcom do myślenia i skłaniają ich do zdjęcia nogi z gazu.
dwudziesty drugi finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy już w najbliższą niedzielę. Mocny program przygotował sztab WOŚP w Ostródzie. Tam między innymi będzie można obserwować pokaz walk rycerskich, a także uczestniczyć w wielu koncertach, w tym Gwiazdy Wieczoru zespołu Trzeci Wymiar. Orkiestra zagra po raz dwunasty również w Nidzicy. Tradycyjnie o godzinie szesnastej w sali rycerskiej rozpocznie się licytacja fantów i gadżetów podarowanych przez darczyńców. Wśród nich znajdą się również gadżety WOŚP.
Takie jak kubek, koszulka oraz kalendarz ścienny i kieszonkowy. Napięty program finału przygotował również sztab w Działdowie, gdzie nie zabraknie licytacji, konkursów z nagrodami, a także pokazu udzielania pierwszej pomocy. Ponadto mieszkańcy będą mogli obejrzeć widowisko taneczno-wokalne pod tytułem W osiemdziesiąt minut dookoła świata. Warto również zajrzeć do Centrum Sportu i Rekreacji w Suszu. Tam od godziny trzynastej będzie można obserwować zlot grupy morsów, uczestniczyć w licznych koncertach oraz licytować wartościowe przedmioty. Finały tradycyjnie zakończą się światełkiem do nieba.